Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak aktualizuje się oprogramowanie na nawigacji Tom Tom. W tym wypadku ja posiadam nawigację Tom Tom Go pięćdziesiąt. Jest to dobra, jest to dobra, dość dobra nawigacja za rozsądną cenę do siedmiuset złotych, gdzie macie aktualizację map dożywotnie, dożywotnio i te aktualizacje pojawiają się oczywiście w roku parę razy. Zawsze dostajecie informacje, czyli na, na temat aktualizacji, jak już są dostępne na maila swojego. Więc to jest aplikacja My Drive Connect, którą sobie ściągacie za darmo z TomToma. I wystarczy, teraz widzicie, że mam brak po połączenia, więc muszę podłączyć przewodem U S B dostarczonym przez TomTom tą nawigację. <clears throat> I teraz widzimy, że połączono. I dostępne widzę mam, wyświetla aktualizację, mam dostępne dwie aktualizacje, więc nacisnę tutaj i pokazuje mi się, że aktualizacja mapy ze społeczności MapShare i aktualizacja fotoradarów na obszarze Europy. Tu ja mam tą aktualizację, widzicie, to jest trzymiesięczna, ja już się wykupuję w tym akurat modelu co pewien okres czasu. Natomiast mapy, tak jak mówię, one się pokazują tutaj, tutaj co jakiś czas i one zajmują dość dużo, <clears throat> po parę, po parę giga, giga pamięci, więc musicie mieć zewnętrzną kartę pamięci. Ja tutaj mam kartę pamięci, widzicie, zewnętrzną i wszystkie mapy <clears throat> zbieram na tej karcie <clears throat> zewnętrznej. Natomiast wewnętrzna pamięć urządzenia jest mało zajęta. Tutaj macie urządzenie. Tyle wolnego, a tutaj na karcie dwadzieścia trzy ponad giga wolnego. E, więc i teraz wystarczy, że tutaj mam, zaznaczę tutaj tę opcję, że wszystko chcę sobie zaktualizować. Widzimy, że te aktualizacje mało zajmują w tym wypadku, więc teraz naciskam zaktualizowanie, pojawia się taki pasek procentowy. No i widzimy, że aktualiza-, aktualizowanie urządzenia teraz, czyli pobrało najpierw te informacje na wasz lokalny komputer, następnie poprzez przewód U S B następuje, następuje po prostu aktualizacja tego oprogramowania na samej nawigacji. I tak wygląda w ten sposób nawigacja, aktualizowanie nawigacji TomTomem w tym wypadku. Widzicie, tutaj troszeczkę wolniej to przebiega, bo wiadomo, że tutaj ten mikrokontroler, który obsługuje tą nawigację, jest dużo wolniejszy od procesora.
No i tak to wygląda. Jak dojdzie do stu procent, pokażę, pokażę, że zostało zakończone, ale poczekam, żebyście widzieli. Dlatego mówię, dlatego wybieram TomToma, bo dość prosto to się wszystko robi. Chociaż konkurencją też jest Garmin. Jedni polecają Garmina, ja mogę polecić TomToma. Bardzo dobra nawigacja i tak jak mówię, tom, ten Tom Tom Go pięćdziesiąt jest dość dobry, bo ma dożywotnią aktualizację map, co jest bardzo ważną sprawą. No za fotoradary to wiadomo, trzeba tam płacić rocznie abonament. Tam możecie sobie znaleźć na stronie TomToma bodajże sto dwadzieścia złotych, coś takiego. To w zależności od jakiego kraju, jakiej mapy, więc to trzeba, trzeba sobie przejrzeć, bo te cenniki się zmieniają. No i zaraz dojdzie do stu procent i pokażę Wam cały proces aktualizacji. Oczywiście jak ściągacie mapy, no tak jak mówiłem, one ściągają się dość długo i trzeba włączyć, włączyć. Jak macie szybkie łącze, to na komputer się ściągnie szybko, ale już na nawigację, instalację na nawigację, no to potrafi potrwać nawet ponad godzinę czasu, jak i nie, jak i nie dłużej. I najlepiej mieć <clears throat> zewnętrzną kartę pamięci do nawigacji kupioną, bo wewnętrzna pamięć jest bardzo wolna. A ja akurat mam dość szybką kartę pamięci, więc to o wiele szybciej ładuje mapy i tak dalej, więc lepiej, lepiej. Kupcie się, kupcie sobie porządną kartę pamięci zewnętrzną. To takie moje rady. Dla tych, co myślą o jakie, jaką nawigację wybrać, no ja tak jak mówię, polecam wam Tom Tom Go. No jak, jeszcze, jak jeździcie normalnie zwykłymi samochodami, bo jak jeździcie ciężarówką, no to wiadomo, że kupujecie sobie <clears throat> specjalną do ciężarówek, tak? No i widzimy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, sto, pokazuje się komunikat kończenie. Na TomTomie teraz widzę aktualizowanie, nie odłączaj urządzenia, bardzo ważna sprawa, nie można w trakcie aktualizacji wyłączać urządzenia. No i widzimy <clears throat> kolejny proces, bo tam były dwie mapshare i fotoradary, tak? Więc dwie rzeczy. I po kolei pierwsza została zaktualizowana, teraz druga. I zwróćcie uwagę, że mm, patrzcie jakiś czas, oczywiście to jest tam szacunkowy, on się zmienia bardzo szybko, ale na parę mega, megabajtów musicie czekać <laughs> ponad dwie minuty, ale jak macie na przykład mapy do zaktualizowania po osiem gigabajtów, no to możecie sobie wyobrazić, jak długo trwa ta aktualizacja.
No i widzimy, jesteś gotowy do drogi, twoje urządzenie zostało zaktualizowane. I naciskam moja zawartość i pokazuje mi się tutaj. O, zwróćcie uwagę, tak jak mówiłem, rozmiar map. Ponad sześć, sześć tysięcy siedemset czterdzieści megabajtów. Gdzie aktualizacja fotoradarów tylko cztery mega. Więc możecie sobie dodać głosy urządzenia, tak? Różne języki. Agata Polski, widzicie, pięćdziesiąt pięć mega. Więc dużo, dużo można to wszystko sobie ładnie ściągnąć, zainstalować. Różne języki macie. Niemiecki i tak dalej, i tak dalej. No ale teraz wiecie, jak wygląda ta aplikacja My Drive Connect, którą za darmo ściągacie po prostu z TomToma, jak kupujecie nawigację TomTom. Yy, zakładacie darmowe konto, yy, konto yy, i to wszystko. I podłączacie swoją nawigację i pokazuje wam się dokładnie, rejestrujecie swoją nawigację w tej aplikacji, podajecie tam szczegóły zakupu i tak dalej. Wysyłacie paragon, skan paragonu, gdzie kupiliście, bo to do gwarancji. Możecie zeskanować na drukarce, bynajmniej tak jest w Anglii. No i to wszystko. I w, aplikacja rozpoznaje waszą, waszą nawigację i pokazuje, jakie macie aktualizacje. Więc to wszystko w tym krótkim wideo, jak aktualizować nawigację. Trzymajcie się, cześć.